Ruszyły. Dobry start. Na ostatniej pozycji zdecydowanie tylko galopuje Izonia, a pozostałe mocno, mocno zgrupowane. W tej chwili Halifax i ma przewagę Halifax, na drugiej pozycji Kaskaja, Dżerald jest na trzeciej pozycji, na ostatniej w dużym, dużym odstępie galopuje Tuchola. I przed wyjściem na prostą Halifax, Kaskaja i Dżerald. Te trzy konie walczą o zwycięstwo, 400 metrów przed celownikiem. Kaskaja i Dżerald mają przewagę. Kaskaja i Dżerald i one walczą o zwycięstwo. Kaskaja, tam Shila przy bandzie bardzo dobrze galopuje. Na 200 metrów przed celownikiem Dżerald mocno atakuje Kaskaję. Te dwa konie mają przewagę i to znaczną nad resztą stawki. I na czele stawki w tej chwili jest Dżerald, druga jest Kaskaja w celowniku, na trzeciej pozycji Izonia, na czwartej pozycji Shila.